Szanowni Państwo, niezmiernie mi miło, że mogę Państwa powitać na konferencji pre- prasowej dotyczącej odbudowy linii kolejowej łączącej Łomżę z Warszawą. To myślę, że kolejne bardzo ważne i historyczne wydarzenie w naszym mieście. Ostatnio otwieraliśmy nitkę obwodnicy Łomży, co też już zmieniło na dużo lepsze funkcjonowanie naszego miasta i mieszkańców Łomży, ale też ziemi łomżyńskiej. A dzisiaj chcemy Państwu powiedzieć, jak, jak będzie wyglądała Łomża już niedługo, za niecałe dwa i pół roku będziemy jeździć koleją do Warszawy. Na konferencji witam serdecznie pana ministra Piotra Malepszaka, eksperta od kolejnictwa, oraz pana Jacka Piorunka, członka zarządu województwa podlaskiego. Drodzy Państwo, dla mnie to bardzo ważne, dlatego że udało nam się z panem ministrem dojść do porozumienia w kwestii tego, jak ważne jest zlikwidowanie wykluczenia kolejowego dla Łomży. Ja się cieszę, że takie pełne zrozumienie jednak w ministerstwie jest, że te mniejsze miejscowości też zasługują na połączenia kolejowe, że nie wykluczamy się zupełnie i że ta praca postępuje, a nawet przyspiesza i o tym myślę, że najlepiej opowie właśnie pan minister Piotr Malepszak. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, na wstępie wspomnieliśmy o tym, że trzydzieści jeden lat temu odjechał z Łomży ostatni pociąg pasażerski. Dla wielu, a szczególnie dla młodego pokolenia, to już zamierzchłe czasy. I czas najwyższy, żeby pociągi pasażerskie do Łomży wróciły i to wróciły w dobrym stylu. Szybkich połączeń, połączeń, które dadzą czas przejazdu dwadzieścia pięć minut do Ostrołęki i godzinę pięćdziesiąt minut do Warszawy, bo takie połączenie planujemy w pierwszej kolejności do stolicy, chociaż też trzeba powiedzieć, że w ramach prac i programu, programu regionalnego dla połączeń regionalnych w ramach jednego województwa będzie to też ważne połączenie Łomży i Białegostoku. Przetargi są już częściowo rozstrzygnięte na realizację tych zadań, szczególnie mamy przetargi rozstrzygnięte, ale też przetargi ogłoszone, jeśli chodzi o realizację tych zadań i tu w pierwszej kolejności to zadanie dla połączenia Łomży ze Śniadowem i dalej w kierunku Łap do Białegostoku. Na dalszych odcinkach do Ostrołęki i w kierunku, w kierunku Warszawy będziemy realizowali pracę w przyszłym roku, dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym, aby w czerwcu dwudziestego siódmego roku przywrócić połączenia w relacji z Warszawy do Łomży. Plan jest taki, żeby to była dobra oferta już na, na wstępie, stąd rozmowy też moje z, z podlegającym Ministerstwu Infrastruktury przewoźnikiem Intercity, żeby to były połączenia realizowane całkowicie nowymi pociągami, które już zostały kupione. Trzy miesiące temu została podpisana umowa na zakup tych pociągów i pierwsze pociągi kupione z, od polskiego producenta właśnie obsługiwałyby trasę z Warszawy do Łomży. Pozostałe pociągi leżą już w gestii pana marszałka, pana marszałka także w powiązaniu z, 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 z panem marszałkiem mazowieckim, tak żebyśmy mogli obsługiwać pociągi Łomże w relacji z, z, Łom, z Łomży do Białegostoku, ale też z Łomży w kierunku Ostrołęki i Warszawy, nie tylko w ruchu dalekobieżnym, ale też w ruchu regionalnym. Także, szanowni państwo, dzisiaj jak gdyby ważne jest to, że mówimy o bardzo realnej perspektywie. Nie mówimy o czymś bardzo odległym, nie mówimy o perspektywach e, związanych z C P K, one są ważne, jednak bardzo odległe. Mówimy o perspektywie następnych trzech lat, w których Łomża będzie przywrócona na kolejową mapę Polski.
Dziękuję. O zabranie głosu poproszę pana Jacka Piorunka, członka zarządu województwa podlaskiego.
Szanowni Państwo, mieliśmy dzisiaj bardzo dobre spotkanie w Ostrołęce na temat przebiegu linii kolejowej z Łomży do Warszawy i rzeczywiście wierzę, zresztą to, co pani poseł mówiła, że ten termin dwa tysiące dwudziesty siódmy jest jak najbardziej realny. Łomżyniacy już słyszeli o tylu terminach otwarcia tej kolei, ale uwierzcie Państwo, że ten jest naprawdę realny. Szprycha, o której mówiliśmy do, do Giżycka, to okres po dwa tysiące trzydziestym roku. W związku z tym priorytetem polskiego państwa jest jak najszybsze połączenie Łomży z Warszawą i ten czas półtorej bądź godzinę pięćdziesiąt do Warszawy będzie oczywiście realny wtedy, kiedy wyremontujemy tory na, w relacji z Łomży do Śniadowa, te, które są za nami i przed nami. Tutaj to jest rola samorządu województwa razem z P K P P L K wspólnie. Przetarg został już ogłoszony. Szanowni Państwo, jest potężne zainteresowanie. Musieliśmy już trzy razy e, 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 przesuwać terminy z tego względu, że jest tak wiele pytań odnośnie tej, tej, tej inwestycji. To nas napawa e, zadowoleniem, bo, bo, bo jak jest wielu wykonawców, to pewnie i e, będzie dobra cena i terminy.
Oprócz tego, oprócz tego odcinka drogi trzydzieści, czterdzieści dziewięć będziemy remontować również tak zwaną trzydziestkę szóstkę, czyli ze Śniadowa do Białegostoku, do Łap. Cały koszt przedsięwzięcia to czterysta trzydzieści milionów złotych, razem oczywiście z torowiskiem Łomża-Śniadowo, a piętnaście procent dokłada samorząd województwa podlaskiego i myślę, że tutaj z panem ministrem i przy pomocy pani poseł rzeczywiście ten termin dwa tysiące dwudziesty siódmy jest realny.
Drodzy Państwo, jak widać, dobra współpraca samorządu i, i z lokalną posłanką, ale też i z ministerstwem przynosi efekty. Czy są jakieś pytania? Tak myślałam, panie redaktorze. Zapraszam.
Panie ministrze, ważne pytanie pierwsze. Jak pan, jak to zresztą pan marszałek mówił, pan zresztą doskonale o tym wie, ta droga ma być kolejowa, oczywiście ma być remontowana, prawda? Ale to jest zupełnie inna klasa drogi kolejowej przez marszałka, inna dla C P K. Mają iść tym samym śladem. Czy to oznacza, że będziemy mieli trzy linie, dwie czy jedną?
Do, do tej pory y, Ministerstwo Infrastruktury, w, której, w którym jest P K P P L K i C P K nie mogły się dogadać, ponieważ były w dwóch różnych ministerstwach. Od czerwca tego roku C P K już jest w Ministerstwie Infrastruktury, czyli no, przywracamy normalność. Duży projekt infrastrukturalny jest po prostu w Ministerstwie Infrastruktury i to oznacza, że będzie jedna droga z Ostrołęki do Łomży. Wybieramy istniejącą linię kolejową, żeby ją poprawić, bo założenie jest takie i właściwie taka jest racjonalność też, że jeżeli mamy linię kolejową, tę z Łomży do Śniadowa siedemnaście kilometrów, po której nic nie jeździ pasażerskiego, towarowo bardzo sporadycznie, i mamy odcinek od Śniadowa do Ostrołęki o małym ruchu, to najpierw trzeba popatrzeć, jak wykorzystać tę infrastrukturę, która istnieje. Także z myślą o mieszkańcach, żeby nie przecinać im inwestycjami nowych terenów, żeby nie burzyć domów, nie przecinać pól, nie niszczyć tego, co, co cenne środowiskowo. Ten, ten, ta, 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 ta normalność, którą, którą przywróciliśmy, powoduje, że wybieramy jeden odcinek. W planach C P K pierwotnie był odcinek całkowicie nowy, o sześć kilometrów krótszy niż ten, który, który istnieje, no ale tutaj patrzymy, tak powiedziałbym, bardzo racjonalnie. Nowe linie kolejowe to daleka przyszłość, to są obecnie plany na etapie Studiów wykonalności, daleko do, do inwestycji. Naszym celem jest, aby najpierw wykorzystać to, co istnieje, jest mało używane, żeby po prostu powiedzieć, używamy to, co, to, co posiadamy.
Okej. Znaczy jak rozumiem, to będzie ta jedna nitka, po której będzie połączenie i jedno albo drugie, tak? Dobrze? Bo jeszcze jedną rzecz wrócę, przepraszam. C P K jak robiło konsultacje, to mówiło tu o estakadzie, czyli że nie będzie psuło ruchu wewnętrznego miasta. W przypadku tych torów obecnych, no to jest planowane na poziomie ziemi, że tak powiem, więc jak będzie?
Będzie na poziomie, na poziomie ziemi, na poziomie gruntu, bo zakładamy, że te przejazdy kolejowe, które są po drodze, to będą przejazdy zamykane na czas jedny, około jednej minuty, gdy będzie, gdy będzie jechał pociąg. To będą, to będą przejazdy automatyczne, stąd ta uciążliwość dla ruchu drogowego, ona się pojawi, ale będzie, będzie minimalna.
Jeszcze, przepraszam, wrócę do tego pierwszego. Czy to oznacza, że będziemy mieli dwie nitki torowiska, czy jedno torowisko?
Na razie w ramach odcinka Śniadowo-Łomża z pieniędzy, o których mówił pan marszałek, jest jeden tor kolejowy, ale w zupełnie nowych parametrach, bo tak jak dzisiaj ten tor bez, na razie bez elektryfikacji, bo ten, ten projekt nie zakłada elektryfikacji, jednak najważniejsze dla pasażera jest to, że pociąg będzie jechał szybko, bo dzisiaj mamy taki stan toru, który umożliwia jazdę co najwyżej czterdzieści kilometrów na godzinę, pociąg będzie jechał sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i tak jak powiedziałem, dwadzieścia pięć minut Ostrołęka, godzina pięćdziesiąt minut Warszawa.
Bez elektryfikacji. Bez elektryfikacji.